Siemanko, witam Was przy lokomotywie i chciałbym Wam zaprezentować nowe opony marki KABAT, model Evolution 70 o rozmiarze 480 na 70 R34, czyli opona radialna. Jest to nowość na rynku. Weszło tutaj 6 rozmiarów. Wszystkie już dostępne w sprzedaży. Także zapraszamy do zakupu. My mamy tą przyjemność przetestować te opony u nas w polu i nie tylko. W transporcie i może jakichś tam wyczynowych pracach. Co do opony, no jak już mówiłem, opona radialna 480 szerokość i ta szerokość jest prawdziwa. Żadne zakłamanie tutaj nie ma miejsca. 480 to 480. Tutaj spójrzcie sobie na ten ciekawy wzór. Nazywa się to slider. Zastosowane w centralnej części bieżnika. Pełni kluczową rolę w codziennej pracy opony. Wspomaga samooczyszczanie. Ułatwia tutaj zrzucanie błota. No i dzięki temu przekłada się to na lepszą przyczepność w trudnych warunkach polowych. Co jeszcze? Wzmacnia rzeźbę w środkowej strefie bieżnika, zwiększając stabilność opony i równomiernie przenosi siły trakcyjne. Taka nowość tylko u Kabata. Dzięki zastosowaniu tych sliderów opona zachowuje wysoką efektywność pracy zarówno w polu, jak i podczas jazdy po drogach. Tak to wygląda.
Co jeszcze o oponie? Klocki, wysoki bieżnik, dzięki czemu tutaj gleba nie jest tak ugniatana. To jest wysoki i szeroki ten klocek. Wysokość tutaj gumy na czole i gruba guma na boku. Tutaj jest mniej podatna na uszkodzenia wtedy. Ładowność takiej opony tutaj, udźwig w sumie 2725. Co tutaj jeszcze? Gruba guma pod bieżnikiem. Dzięki temu klocki są stabilniejsze. Łatwiejsze prowadzenie ciągnika dzięki temu. No i co tutaj jeszcze? Zobaczcie. Gdzie styka się z podłożem, sama opona robi się jeszcze szersza. Tutaj 480 u góry, a u samego dołu to już pewnie będzie 500, albo nawet ponad. Dzięki temu to ten ciągnik, wiadomo, ma lepsze zaparcie, lepszy uciąg. No i co do tych opon jeszcze. Na wszystkie opony radialne, 7-letnia gwarancja. Także naprawdę sporo. U nas testy polowe. No jak tylko spadnie śnieg, znaczy spadnie. Zleci ten śnieg. Już dziś mamy plusową temperaturę, także jest dobrze. Wyczekujemy wiosny i wtedy ruszamy w pole. Także to na razie by było na tyle. A Was zapraszam do dalszego oglądania odcinka i obserwowania naszych filmów, kanału. Wyczekujcie. A testy polowe już wkrótce. Zobaczycie ciągnik i opony w prawdziwych testach. Będzie grubo.
Jeszcze na koniec, jak mówiłem, w ofercie jest 6 rozmiarów na tą chwilę. Jeśli będziecie wspierać nasz polski przemysł, to na pewno w niedługim czasie, czy może troszkę dłuższym, ale na pewno oferta opon radialnych się powiększy i to znacznie, ale to wszystko zależy od Was, jak bardzo będziecie ich wspierać. Zapraszam do zakupu, odwiedzać stronę kabat.pl i szukać opon dla siebie. Siema, palimy Iwana. Minus 5 na dworzu, tutaj wiadomo koło zera, bo nie było grzane, ale Iwan był za to grzany. Ma tutaj 50, może 60 stopni wodę, więc powinien zapalić jak ta lala. Jakby rozrusznik nie wyrzucił. Teraz jo. Takie odpalanie to mi się podoba. Perkins trochę hechłał na zimnym, ale też zapalił. Ładujemy koła, jedziemy te koła wywieźć. Do zmiany. Jedno mamy. Drugie kółko. Trochę inaczej zapięte, nie buja się tak.
Koła załadowane, jedziemy. No i opony również. A widać, nic nie widać z tyłu. Paruje teraz. Dobra, lecimy. Widzimy się później. Dobra, wracamy. Oponki zamontowane. Iwan z przodu. Na nówki. No i na przyczepie. Bo teraz ich nie widać. Będziemy w domu, to pokażę wam więcej. Dobra, dzisiaj tutaj odwiedzili mnie koledzy z OSP ze strażakówą. Cicho bądź, Azor. Zobaczcie dywaniki od najlepszej firmy. Z przodu, jak i z tyłu. No musimy przejść do tyłu. Strażacy zadowoleni, także jest dobrze.
Tak jest.
Polecamy. Max dywanik. Pięknie się prezentuje. Ale strażakowa jest jeszcze piękniejsza. Spadł jeszcze. Wypas. Tu to prawie na stojąco można przejść pod spodem.